Wiele osób sądzi, że codzienne długie spacery i jedzenie sardynek albo nawet dziesięciu jaj dziennie wystarczy, aby silnie zbudować mięśnie, zwłaszcza u kobiet, które marzą o bardziej umięśnionej, sprawnej sylwetce. Jednak rzeczywistość jest zupełnie inna. Zwłaszcza w starszym wieku ciało prawie wcale nie buduje nowej masy mięśniowej, a to dlatego, że pomija się jeden kluczowy fakt. Około osiemdziesiąt procent efektów zależy od odżywiania, a jedynie dwadzieścia procent od treningu. Dlatego nawet jeśli kobieta je codziennie sardynki lub jajka, to bez minimum stu gramów białka dziennie nie dostarczy organizmowi wystarczającego budulca do wzrostu mięśni. Jedna puszka sardynek to około osiemnaście gramów białka, a dziesięć jaj dostarcza jedynie około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu gramów. Zdecydowanie za mało, by osiągnąć realny przyrost. W tym materiale doktor Jan Kowalski przedstawia cztery konserwy, które zawierają znacznie więcej białka niż sardynki. Dwie z nich są roślinne, idealne dla kobiet preferujących dietę wegetariańską, ale pragnących wyraźnie zwiększyć masę mięśniową. Kolejność nie jest przypadkowa. Zaczynamy od drugiego najlepszego źródła, które jednocześnie należy do najtańszych. Najpotężniejsza i najłatwiej dostępna propozycja pojawi się na końcu. Dodatkowo zostanie ujawnione jedno powszechne codzienne jedzenie, którego absolutnie nie wolno łączyć z posiłkami białkowymi, jeśli kobieta chce zatrzymać zanik mięśni i odzyskać siłę. Pierwszym produktem, który wiele kobiet nie docenia, są zwykłe pieczarki w puszce. To jedno z najbardziej wszechstronnych i zaskakująco odżywczych produktów roślinnych, idealnych dla pań chcących wzmocnić i rozbudować mięśnie. Podczas gdy jedna puszka sardynek dostarcza około dziesięciu gramów białka, filiżanka ugotowanych pieczarek zawiera od dwunastu do piętnastu gramów, co czyni je wyjątkowo wartościowym roślinnym źródłem protein. Co ważne, pieczarki nie zawierają cholesterolu, mają mało kalorii, a równocześnie są pełne minerałów i antyoksydantów wspierających regenerację i wzrost tkanki mięśniowej. Pieczarki wzmacniają odporność, chronią komórki i dostarczają potasu, który zapobiega skurczom mięśni i wspiera prawidłową ich pracę, co jest szczególnie ważne dla kobiet w starszym wieku. Obecność selenu chroni włókna mięśniowe przed stresem oksydacyjnym, a witaminy z grupy B, w tym B sześć i foliany, usprawniają metabolizm białek i odbudowę komórek. Niektóre odmiany dostarczają także beta-glukanów, które zmniejszają stany zapalne i przyspieszają regenerację po wysiłku. Badanie trwające dwanaście tygodni pokazało, że osoby starsze spożywające ekstrakty z pieczarek oraz wykonujące lekkie ćwiczenia siłowe zwiększyły masę mięśniową o osiemnaście procent i regenerowały się dwadzieścia trzy procent szybciej niż grupa kontrolna.
Już dawno w Japonii pieczarki uznawano za naturalne pożywienie wojowników, wzmacniające siłę i wytrzymałość, zanim nauka wyjaśniła mechanizmy ich działania. Pieczarki z puszki są wygodne, gotowe do użycia i idealne w prostych posiłkach budujących mięśnie. Mogą być dodane do śniadania z jajami, szpinakiem i twarogiem, do obiadu z kurczakiem i ciecierzycą lub do kolacji z brokułem i brązowym ryżem, zapewniając organizmowi pełnowartościowe aminokwasy przez cały dzień. Jednak same pieczarki nie wystarczą. Aby kobieta budująca mięśnie zauważyła realne efekty, potrzebne jest kolejne źródło białka, które działa z nimi w duecie i wzmacnia ich działanie. Kolejnym niezwykle skutecznym źródłem białka, które doskonale współpracuje z pieczarkami, jest tuńczyk w puszce. sto gramów tuńczyka dostarcza od dwudziestu pięciu do trzydziestu gramów pełnowartościowego białka, czyli niemal czterdzieści procent więcej niż sardynki. Dla kobiet, których organizm z wiekiem wolniej przyswaja aminokwasy, tak wysoka biodostępność jest niezwykle cenna. Kompletne aminokwasy tuńczyka wspierają przyrost siły, poprawiają napięcie mięśniowe i pomagają utrzymać funkcjonalność potrzebną na co dzień. Tuńczyk dostarcza także selenu, witamin z grupy B, zwłaszcza B dwanaście i niacyny, które usprawniają wykorzystanie białka przez organizm, przyspieszają regenerację i zmniejszają mikrouszkodzenia włókien mięśniowych. Badanie trwające osiem miesięcy wykazało, że osoby starsze, które jadły ryby bogate w białko, takie jak tuńczyk, zwiększyły swoją masę mięśniową średnio o prawie dwa kilogramy, podczas gdy grupa porównawcza jedynie nieco ponad pół kilograma. Nic dziwnego, że w kulturach śródziemnomorskich tuńczyk w zalewie od wieków uznawano za pokarm wzmacniający siłę i wytrzymałość kobiet pracujących fizycznie. Tuńczyk jest też wyjątkowo prosty w użyciu. Można dodać go do porannego omletu z pieczarkami, sałatki z białą fasolą na obiad czy do lekkiej kolacji z warzywami i ryżem. Każdy z tych posiłków dostarcza pełnego spektrum aminokwasów wspierających budowę i utrzymanie masy mięśniowej. Jednak podobnie jak pieczarki, tuńczyk sam w sobie nie wystarcza, aby kobieta w dojrzałym wieku mogła zauważyć wyraźną poprawę siły. Aby efekt był maksymalny, potrzebne jest jeszcze trzecie, znacznie potężniejsze źródło białka. To właśnie ono tworzy z pieczarkami i tuńczykiem niezwykle skuteczne trio wspierające kobiecą muskulaturę. Trzecim wyjątkowo silnym źródłem białka jest wołowina z puszki. Produkt, który wiele kobiet wciąż nie docenia.
Podczas gdy sardynki dostarczają zaledwie dziesięć do piętnastu gramów białka, około dziewięćdziesięciogramowa porcja konserwowej wołowiny zapewnia od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu gramów wysokiej jakości protein zawierających wszystkie aminokwasy niezbędne do wzrostu i regeneracji włókien mięśniowych. Wołowina działa niczym naturalny silnik metaboliczny. Zawarte w niej żelazo hemowe poprawia dotlenienie mięśni, co zwiększa ich wydolność, a kreatyna wspiera mocniejsze skurcze mięśni, co jest szczególnie cenne dla kobiet trenujących siłowo. Dodatkowo wysoka zawartość cynku i witaminy B dwanaście wzmacnia syntezę białek, koordynację nerwowo-mięśniową oraz opóźnia zmęczenie. Obecność selenu chroni mięśnie przed mikrouszkodzeniami, a karnozyna spowalnia procesy związane z wiekowym zanikiem mięśni. Badanie trwające szesnaście tygodni wykazało, że osoby starsze spożywające codziennie konserwową wołowinę zwiększyły masę mięśniową o dwadzieścia dwa procent, a siłę aż o dwadzieścia osiem procent w porównaniu z tymi, które jadły wyłącznie roślinne źródła białka. Już w dziewiętnastym wieku amerykańskie pracownice fizyczne i robotnice kolei wiedziały, że wołowina z puszki pozwala im dłużej pracować i szybciej odzyskiwać siły. Jej przygotowanie jest niezwykle proste, ponieważ mięso jest już ugotowane. Kobiety mogą połączyć je rano z jajkami i papryką, w południe z fasolą, ryżem i odrobiną tuńczyka, a wieczorem z warzywami w rozgrzewającym gulaszu, który dostarcza stabilną porcję białka na nocną regenerację. Jedyną rzeczą, na którą warto uważać, jest zawartość soli, szczególnie u kobiet mających problemy z ciśnieniem. Jednak nawet tak silna proteina wymaga jeszcze czwartego elementu, aby w pełni wesprzeć kobiecą muskulaturę, roślinnego, niezwykle sycącego i od wieków cenionego za wspieranie siły i wytrzymałości. Czwartym źródłem białka, które doskonale wspiera budowę kobiecej masy mięśniowej, są fasole w puszce. Należą do najbardziej odżywczych produktów roślinnych i sprawdzają się zarówno u kobiet jedzących mięso, jak i u wegetarianek. Podczas gdy sardynki dostarczają jedynie około dziesięciu do dwunastu gramów białka, jedna filiżanka czarnej fasoli zawiera około piętnastu gramów, a fasola kidney około trzynastu. Do tego dochodzi wysoka zawartość błonnika, złożonych węglowodanów i stabilnej energii, która ułatwia dłuższą aktywność fizyczną i wspiera codzienną siłę. Fasole dostarczają roślinnego białka, które w połączeniu z innymi produktami tworzy pełne profile aminokwasowe. Błonnik wspiera trawienie i wchłanianie składników odżywczych, a węglowodany złożone zapewniają równomierne uwalnianie energii, co pomaga kobietom utrzymać sprawność i nie tracić mięśni z powodu zmęczenia.
Fasole są bogate w magnez regulujący pracę mięśni, w foliany wspierające odbudowę komórek oraz potas zapobiegający skurczom i stabilizujący układ nerwowy. Szczególnie cenne jest lizyna, aminokwas często niedoborowy w diecie roślinnej, a niezbędny do syntezy białek i wzmocnienia kości. Badanie trwające dwadzieścia tygodni wykazało, że osoby starsze, które codziennie włączały różne rodzaje fasoli i regularnie się ruszały, zanotowały szesnastoprocentowy wzrost wytrzymałości mięśni oraz niemal dwudziestoprocentowo szybszą regenerację. To potwierdza obserwacje znane od stuleci w kulturach, gdzie fasole były podstawą diety wojowniczek i pracownic fizycznych, które dzięki nim zachowywały siłę nawet w trudnych warunkach. Fasole są bardzo wygodne, ponieważ są już ugotowane. Kobiety mogą łączyć je rano z pieczarkami, jajkami i serem, w południe z tuńczykiem i warzywami, a wieczorem z wołowiną z puszki i pomidorami, tworząc sycący gulasz zapewniający stałą podaż białka przez całą noc. Jednak wszystkie te silne źródła białka, pieczarki, tuńczyk, wołowina i fasole, tracą swoją skuteczność, gdy zostaną połączone z jednym powszechnie spożywanym produktem. To właśnie on może drastycznie zahamować wzrost kobiecej masy mięśniowej i sprzyjać stanom zapalnym. Cztery opisane wcześniej źródła białka działają znakomicie, o ile są właściwie łączone. Istnieje jednak jeden produkt, który potrafi całkowicie zablokować ich pozytywny efekt, a nawet osłabić mięśnie. Chodzi o makaron instant, wygodny i popularny, zwłaszcza wśród starszych kobiet, które chcą szybko zjeść coś ciepłego. Choć wygląda niegroźnie, w rzeczywistości wywołuje reakcje, które poważnie utrudniają budowę tkanki mięśniowej. Makaron instant ma wysoki indeks glikemiczny sięgający od czterdziestu do nawet siedemdziesięciu, co sprawia, że działa podobnie do białego pieczywa. Kiedy kobieta zjada go razem z pokarmami białkowymi, takimi jak tuńczyk, wołowina czy pieczarki, poziom cukru we krwi gwałtownie rośnie. Ten skok hamuje zdolność organizmu do wchłaniania aminokwasów do komórek mięśniowych. Dziesięciotygodniowe badanie wykazało, że osoby łączące instant z posiłkami białkowymi budowały aż trzydzieści pięć procent mniej białek mięśniowych niż te, które unikały takiej kombinacji. Makaron instant zawiera konserwanty i wysoko przetworzone składniki, które razem z sodem obecnym w konserwach mięsnych lub rybnych tworzą mieszankę nasilającą stany zapalne. Dodatkowo rafinowana mąka prowadzi do powstawania produktów glikacji, odkładających się w mięśniach i spowalniających regenerację.
Tłuszcze trans uszkadzają błony komórkowe, utrudniając przyswajanie składników odżywczych z fasoli, pieczarek czy ryb. Syntetyczne dodatki obciążają również mikrobiom jelitowy, który ma kluczowe znaczenie dla wchłaniania białek. Przykład z praktyki doktor Jan Kowalskiego pokazuje ten problem wyraźnie. siedemdziesięciodwuletnia kobieta traciła mięśnie, mimo że jadła tuńczyka i pieczarki trzy razy w tygodniu, ale zawsze na makaronie instant. Po zastąpieniu go brązowym ryżem i komosą ryżową w ciągu czterech tygodni zyskała prawie kilogram beztłuszczowej masy mięśniowej, odzyskała energię, a wyniki zapalne wyraźnie się poprawiły. Aby skutecznie budować mięśnie w dojrzałym wieku, kobiety powinny całkowicie wykluczyć makaron instant z diety. Dużo lepszym wyborem są pełne ziarna, naturalny ryż czy inne złożone węglowodany, które stabilizują poziom energii i wspierają metabolizm mięśniowy. Zastąpienie instant zdrowszymi źródłami węglowodanów jest jednym z najprostszych, a jednocześnie najbardziej decydujących kroków w kierunku silnej, umięśnionej sylwetki. Teraz wiesz już, które cztery proste konserwy pomagają kobietom budować silne, widoczne mięśnie oraz jaki codzienny produkt niemal całkowicie niszczy ten proces. Wiele kobiet nawet nie zdaje sobie sprawy, że same sabotują swój rozwój mięśniowy, łącząc wartościowe źródła białka z wysoko przetworzonymi produktami. Jeśli regularnie spożywasz pieczarki, tuńczyka, wołowinę lub fasolę, możesz osiągnąć imponujące rezultaty, pod warunkiem, że unikasz szkodliwych połączeń, takich jak makaron instant. Doktor Jan Kowalski zachęca, aby kobiety świadomie przyjrzały się swojej diecie. Czy jesz makaron instant? Jak często? Które z przedstawionych produktów już wykorzystujesz? Które z proponowanych śniadań, obiadów czy kolacji mogłabyś wprowadzić do swojego planu dnia? Podziel się tym w komentarzu. Każda odpowiedź jest czytana i analizowana, aby pomóc kobietom osiągać jak najlepsze efekty. Jeśli naprawdę chcesz odzyskać siłę, zbudować muskularną, zdrową sylwetkę i zatrzymać zanik mięśni związany z wiekiem, przygotowany został trzydziestodniowy plan regeneracji mięśniowej. Zawiera ponad dziewięćdziesiąt trzy wysokobiałkowe posiłki i przepisy, które łączą wszystkie produkty omawiane w tym materiale, jednocześnie eliminując szkodliwe kombinacje, takie jak makaron instant. Każdy posiłek dostarcza minimum dwadzieścia gramów białka, optymalizując jego wchłanianie i wspierając kobiecą muskulaturę. Na koniec doktor Jan Kowalski uchyla rąbka tajemnicy. Jutro przedstawi metodę, która może całkowicie odmienić Twoje myślenie o budowaniu mięśni.
To nie jest drogi suplement, ani skomplikowana dieta, ani wyczerpujący trening. To stara strategia żywieniowa, potwierdzona klinicznie, która zwiększa syntezę białek mięśniowych o ponad trzydzieści procent, nawet bez ćwiczeń. Aktywuje ona ścieżki mięśniowe, które u wielu kobiet były nieużywane przez lata. Aby jej nie przegapić, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. Jutrzejszy materiał może okazać się najważniejszym elementem Twojej drogi do silnej, zdrowej i umięśnionej sylwetki. Doktor Jan Kowalski czeka na Ciebie w kolejnym odcinku.